Siemano. Dziś chciałem wam pokazać ziemniaczki nastawione w oborze. Jak sobie kiełkują. Różnie, różnie. Jedne mniej, jedne więcej. Ale uważam, że ogólnie nie jest źle. A nastawiam zawsze w oborze. Nie wymaga to dodatkowego grzania, nie wymaga nic. 2 tony mi tu spokojnie wchodzi w ten kojec. Doświetlam. Tam jest lampa. Trochę doświetlam, trochę nie doświetlam. O! Widać coś? Chyba widać. Z sadzeniem patrzę, że to jeszcze ze 2 tygodnie zejdzie. Ale uważam, że kiełki nie są takie. Najważniejsze, że nie są wyciągnięte. Nie są białe. Dosyć wyrównane. Do sadzenia, tak jak mówię, jeszcze myślę, że ze 2 tygodnie zejdzie. Patrząc na pogodę, to zapowiadają jakieś deszcze, śniegi, zimne, wszystko, także nie ma się co spieszyć. Tam wisi lampa, przestawiam ją raz na dobę i dobra. Dobra, idziemy do tunelu, zobaczycie piec, koper, czy tam, no, widzimy się w tunelu. Jesteśmy w tunelu. Piec mój, patent z beczki. Taki. <coughs> Sorry za kaszelek, ale to beczka tak zwykła, normalnie. Długie drzewo wchodzi. Koper, wam powiem, schodzi opornie. To już jest miesiąc praktycznie jak był siany, ale będzie widać, zaczyna. Nie wiem, czy tu coś widać. O, zaczyna wychodzić. Straciłem wiarę, że wyjdzie, ale zaczyna wychodzić. No co, grzejemy, palimy. Teraz jest dziś pochmurno, wiatr wieje. 20 20 stopni. Palę delikatnie, bo powiem wam, że jak jest słońce, to jest fajnie. No a jak jest tak, no to trzeba. To jest i ponad 30. Także co, no palę ogień, czekam. Zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo zaczyna się przebijać, także. Ale już pomału traciłem wiarę, że coś z tego wyjdzie, bo mówię, mi się wydawało, że bardzo długo. Dobra, na razie trzymajcie się.